No i dobry. Witam z Wodzisławia, wyruszamy. Niestety opóźniony wyjazd, jesteśmy do tyłu. O, no cały dzień, no jest poniedziałek wieczór, dwudziesta pierwsza. Niestety, no auta mi nie przewieźli, dopiero go załadowali przed chwilą, chyba rolet brakowało. Więc ruszamy. Ale musimy jechać przez Kornicę. Ja muszę przecież zatankować. Więc no, tak trochę kijowo. czternaście piętnaście godzin mamy do klienta. A powinniśmy jutro, jutro nie, jutro jest to wtorek, środa pozrzucać. Mamy czterech koło Liège, więc na szczęście nie jest to aż tak daleko. No ale później trzeba będzie i tak przyjechać tutaj po samochód prywatny. O Boziu. No nic, pędzim. Wszystko byłoby fajne, gdyby nie to. To jest jedyny minus nocnej jazdy, jak się trafi wam taki gabaryt. O mana, mana. Mam nadzieję, że on pojedzie albo w prawo, albo da się tam gdzieś wyprzedzić. Kurde, na każdych wybojach to mu tak iskry lecą. Nie wiem z czego to. Czy on jest tak dociążony, że czym on tam łupie, ale no takie fajerwery spod kółek. Nie wiem, jedzie za nim pilot, nie wiem, czy oni to widzą. Czy oni <clears throat> tu staną, zerkną, co tam się dzieje. Czy tak będą jechali, aż im te koła rozerwie. To jest jakieś dziwne dla mnie. Czy to będzie jeszcze widać, ale co jakiś czas to po prostu kłęby iskier. A no, ale oni chyba tu w dół pojadą, bo to rejestracje są tak aby, nie wiem, Z K, Zachodniopomorskie, Koszalin, Kołobrzeg. Oni stąd jadą, o, patrzcie, oni będą jechać na dół. O, hamuje, nie wiem, czy to... Co on tu robi? Ja nie wiem, co oni robią. O, zatrzymuje się pod, pod mostem, teraz się nie zmieści. I będziemy stali wszyscy. I co teraz? Stanął pod mostem i koniec na autostradzie. Ja pierdziule, no po prostu chyba mnie rozerwie.
Hamujcie, hamujcie tam z tyłu.
No i koniec, stanął i dupa. Niezły cyrk. Tak oni to mają wyliczone, że oni tak jadą takimi drogami. No ale chyba tam przejdzie. Taki fajny ten domek modułowy wjedzie. O, tam miejsca w cholerę. Kurde, mógłby tu zjechać i puścić, no przecież tak nie będziemy jechać. Przecież to nie jest jazda. Mana, mana. Ale cyrk. Czysty cyrk.
Ten domek, tak patrzę, to on w środku meble, wszystko ma. Tylko go postawić i mieszkać. Takimi oknami wielkimi. Na jakiejś górce z fajnymi widoczkami. Idealny. No nie wiem, że on każdy wiadukt będzie stawał. No ja pierdziule. Chodzi na to, że następny wiadukt i znowu stoi. Ale jazda, no chyba mnie potargo, nie? No jakaś po prostu rzeźnia. O, zjeżdża na prawo i ja nie mogę, jedzie na Berlin. Albo zaczyna tu parkować. Niezmiernie się cieszę. Jasny gwint, chociaż tyle szczęścia. Ale domek fajny. Taki domek to mi się podoba. Czy co, jadąc od Wodzisławia? Niestety, za daleko nie dojadę. osiem i pół godziny ponad. Jedziemy na pięćdziesiąty. Dawno tutaj nie stałem, ale tak mi się już chce spać, że nie jadę na żadną dychę. Starczy na dziś, ale to jest kolorowo. Autohof dlaczego? No bo tu z dala od drogi, nie będą tu tak jeździć. Przy autostradzie jednak to się wyspać, to jest jakieś nieporozumienie. A tu jest kilka takich fajnych rajek zawsze na skarpie i mam nadzieję, że tam coś będzie wolnego. No tu od biedy też, o tu jest od biedy fajna. Ale ja chyba tam pojadę. O, nasz kierowca. No dużo naszych tu zawsze staje. Jest tu nasz chyba po kawkę poszedł czy coś. Trzeba przyznać, że nasi to lubią ten parking. Ja go omijam właśnie ze względu na to, że ostatnimi czasy bardzo dużo tutaj kierowców przyjeżdża. O, właśnie tu sobie staniemy. Tu wzdłuż, wzdłuż tych krawężników. O, B A G tu poluje. No, tu, ale tu stoi akurat. Bo tam też jest fajnie. Chyba że tam se stanę. O, tam se stanę. Dobra, ja już wiem, gdzie będę stał. A też tu eko stoi. I tam stoi eko. Pełno eko wszędzie. Dobrze. Tam se na dole staniemy. Nie wiem, jak tu nawrócić, żeby tutaj się ustawić do góry. O, tu se ustawię. Idę spać. To jest fajne miejsce. Całkiem przyjemne. Dobra, wypoziomowałem go. Tył dźwigłem, przód na dół, żeby się dobrze spało. Wózek do krzaczorów. Idziemy zapłacić. Patrz, jakie kolory już są. Całkiem ładnie. Dobra, którędy tu dojdziemy jak najszybciej. Tu jest chyba od razu. Płacimy i uciekamy. Patrz, ile ma kółek.
Burger King. Jedna z najlepszych fast foodów chyba. Ale my mamy tyle żarcia, że nie żywimy się paskudztwem. Zimno jak w psiarni, powiem wam. Normalnie jest, nie wiem, trzy stopnie. Za chwilę będą przymrozki. Trzeba wodę z kamperka zrzucać. Nie będzie wolno jej zostawiać na cały tydzień. Montowali tą stację? To dawno nie było. Wszystko nowiutkie. Dobra, ruszamy. Powiem wam, przespałem piętnaście godzin pauzy i wszystko przespałem. Tak się fatalnie czuję, poskładało mnie choróbsko. Ej, tam stoją dwa eko. Tu stoi eko. W ogóle ile z miejsca? No, tutaj jest parking, co tu są? Trzy ciężarówki i też tam jest eko. Przejdziemy tu naokoło. Nie wiem, o co chodzi, ale jest... Zobaczcie, tu też jest prawie pusto. Tu stoi też eko. Nie. Kurde, jest mało ciężarówek. Jestem po prostu w szoku. Żeby tu było tyle miejsc, o tej godzinie jest za piętnaście północ. Parking powinien być pełny. Zobaczcie. Co tu się dzieje? Jakiś kryzys? Że tych ciężarówek tak mało? Co jest grane? To powinno być ciężarówek, a ciężarówek. Zobaczcie, to wszystko jest puste. Eko. To są chyba wszyscy ci, co jadą na Belgię, co wczoraj też powyjeżdżali po, albo dzisiaj we wtorek. Te. Tu następny. To są ci, co wyjechali rano pewnie. Też tutaj dojechali. O, tu, tu. Tu. Kurde, tu jest z piętnaście eko aut samochodów dzisiaj. Połowa wszystkiego, co stoi, to eko. Dobra, jedziemy. Jestem po prostu w szoku. Co tu się ładuje? Elektryczne B M A. Wszyscy poopóźniani powyjeżdżają. No teraz trzeba gonić. Dzwoniła tam coś ze spedycji, ale e, nie zdążyłem odebrać. A później dzwoniła do mnie dziewczyna, jakaś prowadząca nowa. I ona mówi, że na stojaki mnie wpisuje. No i bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Nie wiem, czy spedycja tylko tak chciała coś wiedzieć, czy co, bo już później nie dzwonili. A my jedziemy. pięćset kilometrów, okolice Liège, wszystko tam. Mamy podzielę ten, mamy jeszcze stojaki trochę połączone, miksy porobione tak zwane. Strasznie tego nie lubię, bo to trzeba będzie ręcznie, ręcznie dźwigać. Ale tam jest chyba jeden miks, to tam rolety, no to tam w sumie nie można nic mówić, że to miks. A drugi, tam jest chyba jakaś szyba i dwie moskitiery do wyciągnięcia ze stojaka. Ogólnie takie małe stojaki mam, tak, tak dziwnie. Mam taką wielką bramę, stojaki nie za duże, spoko. Jedziemy, pogoda paskuda. Dojeżdżamy do Liège, ale trudno to nazwać dojeżdżaniem, bo po prostu stoi wszystko. Jest rano, za piętnaście ósma. Powiem tak, w Kolonii też takie korki już o piątej rano. Ja tu się godzinę zdrzemnąłem jeszcze.
Więc byłem coś koło piątej w Kolonii. Takie korki. Jest tyle robót drogowych w Niemczech, to jest jakiś kosmos. Tak się na tą piątkę wiedzie i później te trzy, cztery, to, to jest jedne wielkie roboty drogowe. Do Kolonii, za Kolonię. Non stop wahadła. Znaczy wahadła. Zwężki. A tu nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Zazwyczaj Belgia jakoś tak w miarę jedzie. Nie wiem, czy się tam stukli, czy co. Zobaczymy. No ale tak, powinniśmy być przed ósmą. Zrzucamy szybko i lecimy dalej. Nie ma dalekich podlotów, tam mam kilka kilometrów. Patrzcie tam, aż po horyzont, pod górę, tam do Liège całe wszystko stoi. Zobaczcie w drugą stronę, ile białych aut, nie wiem, czy to widać. Amana, ale tego jeździ. Ale ten rynek wchłania tych samochodów. Za niedługo większość to chińskie będą. No dobra, mamy tu dwie miejscowości koło Liège. Wandre, teraz tych dwóch Wandre i Herstal. To jest jedno koło drugiego. Ja nawet nie wiem, czy my tutaj, bo widzę Wandre, Herstal e, <laughs> na znakach. Wandre jest tam, Herstal tam. Nie wiem, czy będę musiał przejeżdżać e, autostradą, czy tędy se śmignę przez miasto. Jak to nie jest daleko, to kurde, jak ja bym się nie musiał tam ryć na te korki, to byłoby znacznie lepiej. A my tu wjeżdżamy chyba w tą drogę. Tak mi się coś wydaje. Wandre, Herstal, tu. Trzeba zobaczyć miejscówę. Może idzie spać. Patrzcie, tutaj taksówki angielskie, nie? Normalnie jesteśmy przy rzece. Gdzieś przy rzece. Kurde, mogłem tu rano podjechać i się przespać tutaj. Jak tu bym stanął na tej drodze, chyba nic by się nie stało. Gdzie to jest? Tu są okna. To będzie to? Kurde, bym się tu nawrócił. Nie widzę numeru żadnego, jak zwykle. Amana, czy ja się tu nawrócę? Oczywiście auto za mną. Tam jest jakaś firma. Zobaczcie, stoi busem, ma przejazd, a on stoi za mną. Co za... Co za człowiek, nie? Jakim to trzeba być. Naprawdę. Może mnie wyprzedzić, może jechać tu w prawo. Wszystko może zrobić, a on stoi. Starczy pomyśleć. To co, ja się tu spróbuję obrócić, ale nie wiem, czy mi się to uda. Kurde, tam jedzie auto już. Ja bym se stanął tu przy chodniku.
No to jest nierealne. Nie obrócę się tam. Muszę tu znaleźć jakąś kurde drogę, żeby się szło się dało nawrócić. Tam jest potężny plac, mogłem tam wjechać. Zawaliłem to. Kurde, no bo tu nie wie człowiek. Za bardzo. No, musimy się obrócić, to jest pewne jak w banku. Tylko gdzie? No tu jest coś, jakaś firma? Nie wiem, śmietniki tu stoją. O, ja się tu nawrócę, dobra. Powinno się udać, tylko nic nie widzę, jak zwykle. Kijowe miejsce, naprawdę kijowe, żeby się nawrócić. Tam na tym placu można było spróbować. Ale mamy to. Dobra, ważne, że obrócony człowiek. Bawimy się teraz wzdłuż krawężnika i spoko. Chyba nie ma dużo, chyba jeden stojak tylko. Albo dwa stojak, a nie wiem. Ocie panie, jaki tu uskok, wyskok. Wygląda mi, że to to, no. Co będziemy kombinować? Stajemy wzdłuż krawężniczka. Samochody. To mógł trochę szybciej, widocz, widocznie śpi. Albo przyjedzie tu, wynajmuje ten plac. Łączymy awaryjne, tu sobie staniemy. No tak to wygląda, tu jakieś normalnie stojaki z oknami. Zaraz zobaczymy. No i się zaczyna, to jest zły adres w ogóle. Ach, mana, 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 mana. Jak ja lubię takie coś. Jak to powiedział, jeden kilometr, tak? A się okazuje, że to jest... Że to jest cztery kilometry. Herstal. No nic, jedziemy, bo to bez sensu jest. Kurde! Ja już myślałem, że to zrzucamy i, i lecimy. No nic. Zobaczymy te nowe miejsca. Ale jak pokazywał na Google Mapach, to całkiem ciekawe, dużo lepsze. No patrzcie, jak to tu wygląda. Jestem w centrum w Liège. A jak ja tu mam jechać? Aha, tu zjeżdżamy i w lewo. Tu na tą przemysłówkę, tam się gdzieś musimy wydostać. Ja tam kiedyś objeżdżałem, pamiętam.
No i zobaczymy. No, a wiecie, że najlepsze jest to, że jest ósma piętnaście, a on dopiero jechał teraz dzieci zawieźć do szkoły i później tam przyjedzie, nie? Więc, a ze mną się umówił na ósmą. Więc ciekawy jestem, jakby, jakbym przyjechał tam o czasie, no to pewnie by go nie było, nie? Oczywiście, że tak. Masakra. A, tu z drugiej strony w ogóle wjedziemy. Nie wiem. Jakieś zakazy, wiem, że są dla ciężarowych. No nic. Nie wiem, czy tu nie powinienem poskręcić w prawo i... Jakiś taki dziwny objazd tam był. A, mogłem sobie tamtą nawigację włączyć. Oczywiście, że tak, tu jest pięć ton, ja tu nie skręcę. Kurde! Teraz będę jeździł w jakieś dziadowskie miejsce. Jak ja tam mam wjechać? No to nie mam się jak dostać z innej strony. Chyba że tu dalej podjedziemy i tą drogą. On tu coś pisze. Lokale. Dobra, jedziemy. Tu lokale, to jedziemy. Ja tu lokale muszę wjechać. Mam nadzieję, że tu objadę. Kurde, nie puści. Tamten nie puści, puści. Kurde, bo ten tu na tej hulajce ledwo zipie pod tą górkę. Tu źle podjechałem, ja tam powinienem z innej strony podjechać. Ale tu jest ciasno. pięć ton w końcu. A tu ktoś przywalił w te... Przerysował ten domek. Mam nadzieję, że tu teraz wykręcę. O, ja tu w prawo. To ja tu jestem w stanie skręcić. Kręcę, bo tam stoi auto, no. Nie dostanę się tam. Ja pierdziu! Ale mnie tu wsadził! Pokazuje nawigacja, żeby tędy próbować objechać. Taka ranne godziny, wszyscy do roboty jadą. A na, na pierwszy klient już problemy. O, patrzcie jak się ryje, no. Dobrze, że zjechał. To jak Francuzi, nie? No tu są, patrzcie, jakieś przemysłówki, firmy. No to tu się jakoś trzeba dostać.
Może z innej strony. Dobra, tu próbujemy. Jest tutaj objazd jakiś w prawo dla ciężarowych. A, czyli to tędy trzeba wjeżdżać. No właśnie. Ja tam powinienem wtedy skręcić chyba zona pięć ton. No ale ja tu muszę. Lokale. Desert. No to ja tu jestem. Deserte lokale. Patrzcie na te pachołki. No teraz to się na pewno zmieściliśmy. Teraz to my się wszyscy zmieścili tu. Zjedź na chodnik najlepiej, bo ja się tu kurde nie zmieszczę. Mana, mana. Że tam też powinienem w lewo skręcić. Żebym ja tu teraz wykręcił w lewo. Tak coś czuję tam, gdzie to auto zaparkowało. Super. Super, żeś tu zaparkował, gościu. O, teraz to ja tu... Jak ja tu mam skręcić? Ach, patrzcie, ma miejsce, to stoi tak kurde i blokuje. To najgorsi tacy właśnie. Że ja nie zrobię nic, dopóki on nie ruszy. A oni stoją i patrzą. No gdzieś tu, tu jest jakaś szkoła, no. On mi tu pokazywał, że tu gdzieś jest. Ja tam chyba prosto sobie wyjadę. To jest ta brama. Tu są te okna. Dobra, widzę je. A, tu tą zieloną on otworzy. Dobra, gdzie ja tu mam stanąć teraz? Tu stanę na tej krzyżówce i tyle.